Serdecznie Państwa witam na tym kolejnym naszym spotkaniu. Otwieram kopertę. To już jest rytuał nam wszystkim doskonale znany i zaglądam z zainteresowaniem do środka. Cóż widzę? Na szczęście, na, nareszcie właściwie widzę kobiety. Chociaż widzę, to nie jest dobre określenie. Patrzę. Patrzę na nie. Mamy czarno-białą fotografię. Jedną, mamy uduchowionego chłopca drugie i mamy te, te wielkie oczy patrzące na mnie. Mamy trzy takie fotografie. Ciekaw jestem, kto jest autorem. Coś intuicja mi podpowiada, że, że musi być to chyba kobieta. Z taką łatwością wdziera się do te, w ten świat trudny do sfotografowania. Znam tylko dwie dziewczyny, które zajmowały się opisywaniem świata przy, przy pomocy właśnie fotografii, które tak dużo w tej sprawie zrobiły i pokazały nam świat niedostępny dla mężczyzn. Aleksandra Bula, która z, nie żyje już, odeszła od nas, a zrobiła dwa chyba najbardziej poruszające materiały dotyczące, dotyczące kobiet w Iraku. Polecam te zdjęcia opublikowane rok te, lat temu, ze trzy, może cztery w National Geographic. I stamtąd też pochodzi dziewczyna, która ten świat fotografowała, ale to już zostawiam Państwu do, do odkrycia, kto nią jest. Też dziewczyna, która fotografowała przez wiele, wiele lat dla tego małego, nikomu nieznanego prowincjonalnego magazynu w żółtej ramce. Tu mamy trzy fotografie czarno-białe, interesujące, tak bym mógł prostym słowem je określić. Zajmijmy się na razie tymi dwoma, bo te dotyczą kobiet. Przy okazji, kiedy obserwujecie świat i próbujecie ułożyć opowieść jaką składającą, jakąś składającą się z szeregu fotografii, dobrze jest zapamiętać o rzeczy takiej, żeby zaoferować edytorowi lub dyrektorowi artystycznemu różną skalę. Zobaczcie Państwo, że tutaj mamy fotografię zrobioną z pewnego dystansu, mówiącą o czym? No o, o tradycji, wszystkie w tych burkach z zasłoniętą twarzą, a jednocześnie z tymi atrybutami współczesności, tej, tej nowoczesnej cywilizacji. Telefony, aparat fotograficzny, znowu telefon lub tablet lub cokolwiek, sam się na tym nie znam. To dość Dość, bym powiedział, czytelny obraz tego, co się na świecie w tej chwili dzieje, jak głęboko ta współczesna technologia potrafi penetrować nawet społeczności tak zachowawcze jak ta, z którą tutaj niewątpliwie mamy do czynienia. I druga fotografia, która pokazuje coś z niewielkiej odległości. Skala tego zdjęcia jest zupełnie inna. Mam wrażli-, mam wrażenie, że stoję twarzą w twarz z tą kobietą. Mówiliśmy już wielokrotnie o tym, że patrzenie na zdjęcia odbiera fotografii jej wiarygodność, ale to nie dotyczy portretu. Bardzo często właśnie w portretach to, że ktoś patrzy, wgapia się nieomalże, wdziera się we mnie tymi swoimi wielkimi oczyma, tak jak jest na tym zdjęciu, czyni, czyni ten kontakt z fotografią czymś bardziej intymnym. Ja zapamiętam to zdjęcie na długo, ten wzrok. Trochę straszny i trochę piękny jednocześnie. Z ogromną tajemnicą. Nie ukrywam, że chciałbym się tam wedrzeć pod, pod, pod tę materię i zobaczyć całą tę twarz. Nie ze względu na, na chęć u, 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 uwiedzenia tej kobiety, broń Boże, raczej z ciekawości, kto się kryje pod tą maską. Oczy ma piękne, wielkie, ciemne, jak dwa kryształy węgla. Przejmująca jest to fotografia. Prosta w swojej formie, jednowymiarowa, ale w opowieści bardzo, myślę, atrakcyjna dla, dla grafika. To, to zdjęcie, które bardzo wspomoże taką opowieść o, o kobietach tak tradycyjnie ubranych i pochodzących no, z jednego zapewne z tych krajów na Bliskim Wschodzie. Trudno jest mi tutaj więcej powiedzieć na ten temat. Chciałbym zobaczyć więcej zdjęć, ale w ogóle pomysł, żeby sfotografować kobiety tam, wydaje mi się być pomysłem doskonałym, ponieważ tak naprawdę niewiele ciągle o nich wiemy. Wśród tych fotografii kobiecych pojawia się młody mężczyzna, taki właściwie aniołek trochę, otoczony tymi czarnymi wronami, krukami. Przepiękna jest ta twarz. Na co on patrzy? Mam nadzieję, że nie na iPhone'a jednej z nich. Nie marzy o tym gadżecie, tylko myśli o rzeczach nadprzyrodzonych. Bardzo piękny portret i też prawdziwy, przejmujący. Jest to szlachetna fotografia. Dobrze się z nią czuję. Ona nie udaje niczego poza tym, co sobą reprezentuje.
Nie ma tutaj sztuczek żadnych. Tu jest, tu jest po prostu szlachetna obserwacja świata, który dla większości z nas, mężczyzn zajmujących się fotografią, jest niedostępny. A więc przez obiekt fotografowany jest to już bardzo coś atrakcyjnego. Jest też jakaś szlachetność w tych zdjęciach, skromność jednocześnie, co wyjątkowo mi się podoba. W dzisiejszej fotografii widzę wiele przejawów takiej wręcz bym powiedział, no, megalomanii opowiadania o sobie. To nie jest zły pomysł mówienie o sobie, bo to właściwie jest świadectwo braku arogancji. Mówimy o czymś, na czym się po prostu dobrze znamy. Lepiej niech ludzie mówią o sobie niż o poezji Norwida, na której zapewne niewiele wśród nas się zna. Ale wolałbym, żeby w fotografii mniej było z fotografa, a więcej ze świata, na który on patrzył. I to jest właśnie to, co tutaj zapewne autorce, bo jak mówię, nie sądzę, żeby mężczyzna potrafił zrobić takie zdjęcie, żeby był dopuszczony do takiej sytuacji. No, dzięki właśnie niej mogę obserwować świat dla mnie niedostępny. Gratuluję szlachetności, skromności, pewnego ciepła, dobrego stosunku do człowieka, ale też niebanalnego patrzenia, bo każda z tych fotografii zasługuje na dobrą ocenę. Szczególnie ten anioł ukryty wśród tych ciemnych, kruczo-czarnych kobiet. Bardzo mi się to podoba. Ale to nie wszystko, co tu chciałbym Państwu powiedzieć. <laughs> Rozmawialiśmy ze sobą bodajże dziesięciokrotnie. Nie wiem, czy byliście na tyle mili i wytrzymali i wnikliwie patrzący na to, co się tutaj na tym stole dzieje, żeby dostrzec od czasu do czasu pojawiający się jakiś dziwny element z boku kadru. Otóż, jak się domyślacie, to, co pokazywaliśmy tutaj Państwu, nie było przypadkiem. Chcieliśmy zaproponować pewien konkurs. <laughs> Otóż elementy, które się pojawiły tutaj podczas tych naszych spotkań, układają się w pewną opowieść. A mianowicie jest to opowieść o słynnym fotografie, ale również o jeszcze chyba słynniejszym zdaniu, które przeszło do historii w ogóle fotografii, jest wielokrotnie przez wielu różnych ludzi w różnym kontekście cytowane. Chcielibyśmy Państwa zapytać, czy macie pomysł na to, kto mógłby być tym fotografem, o którym opowiadały te przedmioty, które pokazywaliśmy na, na tym białym tle z boku kadru, obok tych zdjęć, które tutaj Państwu omawiałem. Chcielibyśmy Was zapytać, kto jest fotografem, I jakiego zdania dotyczy ta opowieść. Może wśród Was znajdą się również takie osoby, które będą potrafiły rozszyfrować znaczenie poszczególnych elementów, które w ciągu tych dziesięciu naszych spotkań się pojawiały. Dlaczego taki element akurat, co on oznacza, dlaczego został przez, przez, przez nas wybrany. Napiszcie w tej sprawie, a Michał Mrozek, wyjątkowa osoba w, zajmująca się nie tylko fotografowaniem, ale również promowaniem fotografii w Polsce. No, człowiek niezwykle zasłużony. Jak go znam, zaoferuję Państwu nadzwyczajne rzeczy za, za tę dobrą opowieść. I nie będzie to na pewno talon na balon. Znam Michała i możecie się Państwo na mnie w tej kwestii powołać, a nawet mnie zacytować. Zapraszam do rozwiązania tej łamigłówki. Wydaje mi się ona być nadzwyczaj prosta, ale może się mylę i może będzie to skomplikowane i trudne. Napiszcie w tej sprawie, co myślicie, kto mógłby się ukrywać za tymi przedmiotami pokazywanymi, co nam kiedyś znakomitego powiedział w krótkim, przejmującym zdaniu i co oznaczały te przedmioty, które tutaj Państwu pokazaliśmy. I mam nadzieję do następnego spotkania, w którym jakąś inną intrygę próbujemy Wam zaoferować i też pogadać na temat nowych zdjęć z nadzieją, że takie do, do Michała Państwo przyślecie. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Czekaj, co ja robię? Gdzie? W którym miejscu?
Już ci wszystko mówię.
Gdzie?
Ja te usta bym chciał w tym miejscu.
Tu. Czy to jest dobre?
Fenomenalne. Jest.
Dobre są?
Piękne są.
Ugh.
Piękne usta. Dobra.
Czy może... Może takie chcesz?
<laughs> Chcę te i te. <laughs> O.
Mam nadzieję, że psy moje tego nie widziały,
Czego się nie robi dla...
bo by się zabiły już o budę kompletnie. Masakra.
Świetne.